Witam Państwa. Jest mi niezmiernie miło, że mogę wygłosić dzisiaj przed Państwem wykład, w którym zawarłem informacje o wynikach, które uzyskaliśmy tutaj w pracowni molekularnych podstaw starzenia. Zanim zacznę, chciałem powiedzieć, że to jest dla mnie wielki zaszczyt, że mogę występować wśród tak znamienitego grona naukowców, którzy byli pionierami w ogóle, którzy byli pionierami w tej dziedzinie, którą się teraz zajmuję. Mam na myśli profesor Sikorę i doktora Ogrodnika. No ale już przejdę do rzeczy. Dziś, odkąd pracuję w Instytucie Nenckiego, zajmuję się plastycznością neuronalną w fizjologii i patologii z centralnego układu nerwowego. I parę lat temu profesor Sikora zainicjowała właśnie taki pomysł, żeby sprawdzić, jak komórki stare wpływają na pogorszenie się funkcji poznawczych towarzyszących właśnie starzeniu. No i rzeczywiście ten temat wydał nam się bardzo ciekawy i postanowiliśmy przeprowadzić kilka eksperymentów, których wyniki właśnie teraz przedstawię. Ponieważ mam mało czasu, to mam nadzieję... Momencik, tutaj jest jakiś techniczny problem. O, jest. Mam nadzieję, że uda mi się szybko przebrnąć przez wstęp, który jest tak naprawdę powtórką tego, co było już wcześniej powiedziane, natomiast tak jak wszyscy wiemy, ludzie jako ssaki przechodzą różne fazy rozwojowe i każda z tych faz ma jakąś taką charakterystyczną dynamikę regulacyjną. Natomiast ostatnio wyjątkowe zainteresowanie środowiska naukowego zdobyła ta faza, którą jest starzenie. Ktoś policzył, że od 2013 roku ponad 300 tysięcy publikacji w tematyce starzenia zostało oddanych do druku czy opublikowanych. Co ciekawe, to ta liczba artykułów w temacie starzenia powstała przez całe poprzednie stulecie. Z czego wynika to wielkie zainteresowanie tematyką starzenia w ostatnich latach? No, najbardziej oczywistym powodem jest to, że społeczeństwo się starzeje, każdy z nas albo większość z nas doświadcza albo będzie miała okazję doświadczyć negatywnych skutków starzenia. Jako populacja się starzejemy, Szacuje się, że do 2050 roku więcej niż 20% ludzi będzie w wieku powyżej 60 lat. To implikuje pewne pytania dotyczące tego, w jaki sposób możemy zwiększyć produktywność osób w wieku starszym, jak możemy wydłużyć życie w zdrowiu. Ale to też są również mniej oczywiste powody tego dużego zainteresowania tematyką starzenia w ostatnich latach właśnie, a mianowicie to, że nagromadzenie się wiedzy wynikające z takiego dynamicznego rozwoju nauk biologicznych pozwoliło na zrozumienie procesu starzenia na tyle dobrze, żeby rzeczywiście coś z tym procesem zrobić. I proces starzenia jest niezwykle skomplikowany, wielowymiarowy i w tym procesie bierze udział wiele czynników, które są ze sobą, które tworzą taką wzajemną sieć zależności. Dlatego badanie procesu starzenia jest trudne, natomiast można wśród tych czynników, które biorą udział w procesie starzenia, stworzyć pewnego rodzaju hierarchię, czyli mamy uszkodzenia takie pierwotne na bardzo fundamentalnym poziomie komórkowym, takie jak uszkodzenia DNA czy zmiany epigenetyczne. Następnie na drodze ewolucji rozwinęły się mechanizmy, które mają przeciwdziałać skutkom tych uszkodzeń na poziomie fundamentalnym. Do nich należą na przykład właśnie proces starzenia komórkowego. No ale jeżeli te procesy kompensujące osiągną pewien poziom, zaczynają działać negatywnie na tkankę, w której się znajdują, następnie na poziomie organów i całego organizmu, co ostatecznie prowadzi do dysfunkcji i śmierci. Dzisiaj chciałbym więcej powiedzieć o starzeniu komórkowym. Na szczęście wszyscy, albo prawie wszyscy prelegenci już o tym bardzo dużo powiedzieli, dlatego bardzo szybko tylko przypomnę, co dzieje się z komórką, która ulega jakiemuś rodzajowi stresu. Ona może, dajmy na to, będzie to uszkodzenie DNA, taka komórka może albo ulec naprawie, czy może naprawić to uszkodzenie i kontynuować swoje życie, może umrzeć, albo może właśnie wybrać drogę senescencji. O tym, czym charakteryzują się komórki senescentne, zostało już tak wiele powiedziane, że pozwolę sobie to pominąć i powiedzieć tylko tyle, że wraz z wiekiem ilość komórek senescentnych w organizmie rośnie i Wzrost czy poziom tego obciążenia komórkami senescentnymi pozytywnie koreluje z ryzykiem rozwoju chorób związanych z wiekiem. I w zależności od tego, gdzie te komórki się gromadzą, w jakiej tkance się gromadzą, to obserwujemy choroby albo dolegliwości związane właśnie z tą tkanką i to również dotyczy układu nerwowego czy mózgu, gdzie obserwuje się zwiększone ryzyko chorób neurodegeneracyjnych związanych z wiekiem, takich jak choroba Alzheimera, w korelacji z nagromadzaniem się komórek starych. Kiedy przyglądaliśmy się temu tematowi, robiliśmy research, zauważyliśmy, że wtedy, to parę lat temu, relatywnie niewiele wiadomo było jeszcze o roli komórek starych w zaburzeniach poznawczych, takich normalnych, nie związanych z patologią, tak właśnie nie z chorobami neurodegeneracyjnymi, ale raczej związanych z takim normalnym starzeniem się. I tak jak wspominałem, pionierem w tej dziedzinie jest dr Ogrodnik, który jako pierwszy wykazał rolę komórek starych właśnie w zaburzeniach poznawczych związanych z wiekiem. Nasze badania w pewnym sensie potwierdzają te spostrzeżenia i troszkę dorzucają do nich dodatkowych informacji dotyczących plastyczności neuronalnej. W każdym razie wtedy, kiedy zaczęliśmy zajmować się tym tematem, relatywnie niewiele wiadomo było o tym, jaka jest rola komórek starych właśnie w tych zaburzeniach poznawczych związanych z wiekiem, a jest to proces bardzo powszechny, właściwie zarówno u ludzi, jak i u zwierząt laboratoryjnych obserwuje się różne osłabienia zdolności poznawczych, takich jak spadek szybkości przetwarzania informacji, zdolności uczenia się, pamięci i tak dalej. Zadaliśmy więc pytanie, czy stare komórki pojawiają się zaburzeń poznawczych i wydawało nam się, że najprostszym sposobem na to, żeby odpowiedzieć na to pytanie, jest usunięcie starych komórek z organizmu i sprawdzenie, czy to w jakiś sposób wpływa na zdolności poznawcze u starych zwierząt. Na nasze szczęście są substancje, które selektywnie są w stanie usunąć stare komórki z organizmu bez indukowania znaczących skutków ubocznych. Substancje to senolityki. Senolityki to <clears throat> ciekawe substancje, które mają pozytywne działanie na zwierzęta albo na ludzi w podeszłym wieku, dzięki temu, że hamują naturalnie występujące w komórkach starych szlaki, aktywowane w komórkach starych szlaki antyapoptotyczne i tych substancji o właściwości senolitycznej zostało opisanych dosyć sporo, natomiast najczęściej stosowaną i chyba najlepiej opisaną jest właśnie mieszanina dasatynibu i kwercytyny, hidrokinaz tyrozynowej i naturalnie występującego flawonoidu, która została opisana jako mieszanina senolityczna przez Jamesa Kirklanda z Mayo Clinic. I ta mieszanina wykazuje szerokie spektrum aktywności senolitycznej bez indukowania znaczących skutków ubocznych. To znaczy szerokie spektrum w sensie, że wpływa na, czyli ma właściwości senolityczne na różne typy komórek starych. Okej, ten krótki wstęp zakończmy i przejdźmy do wyników. Celem naszych badań było sprawdzenie, w jaki sposób mieszanina dasatynibu i kwercytyny wpływa na zdolności poznawcze u starych zwierząt. Do naszych badań wybraliśmy szczury Wistar, ze stada Wistar. Wykorzystywaliśmy zwierzęta starsze w wieku 21 do 23 miesięcy na początku eksperymentu oraz zwierzęta młode w wieku 3 miesięcy na początku eksperymentu. Żeby określić to, w jaki sposób dasatynib i kwercytyna wpływają na zdolności poznawcze zwierząt, wykorzystywaliśmy test aktywnego unikania miejsca. Jest to paradygmat behawioralny, w którym wykorzystuje się platformę o średnicy 80 cm, na której znajduje się jakby niewidoczny, tylko wirtualny obszar, którego szczur powinien unikać, ponieważ jeśli szczur na ten obszar wejdzie, to otrzyma nieprzyjemny bodziec elektryczny, oczywiście bardzo delikatny, ale na tyle nieprzyjemny, żeby tego miejsca unikać. Co ważne, to ta platforma się kręci, przez co dla zwierzęcia jest trudnym zadaniem nauczenie się, gdzie ten obszar jest. Dzięki temu ten paradygmat behawioralny jest w stanie wyłapać nawet niewielkie zmiany w zdolnościach poznawczych zwierząt, a tym bardziej zmiany występujące z wiekiem.
Co jeszcze jest istotne a propos tego testu, dlaczego akurat dobraliśmy ten, a nie inny, to to, że za pomocą tego testu możemy analizować zdolności poznawcze zwierząt wielokrotnie, dzięki czemu możemy niwelować naturalnie występującą właśnie w stadzie Wistar heterogeniczność. Ponieważ stado Wistar nie są zwierzęta inbredowe, nie są genetycznie identyczne, więc mamy tutaj taką różnorodność bardziej przypominającą tą różnorodność występującą w populacji ludzkiej, dzięki czemu możemy lepiej odzwierciedlać ewentualny wpływ senolityków na te zwierzęta. Ponieważ starzenie związane jest z podniesieniem obwodowego stanu zapalnego, chcieliśmy sprawdzić, w jaki sposób dasatynib i kwercetyna będzie wpływał na ten stan zapalny, w szczególności na składniki SASP-u. I również chcieliśmy również sprawdzić, czy te ewentualne zmiany w obrębie zdolności poznawczych zwierząt oraz stanu obwodowego stanu zapalnego będą przekładać się na zmiany plastyczności neuronalnej oraz zmiany epigenetyczne w obrębie centralnego układu nerwowego. I w pierwszej kolejności chciałbym pokazać Państwu kluczowe dla tych badań wyniki, czyli wyniki dotyczące, czyli wyniki analiz behawioralnych, które pokazały, że traktowanie zwierząt starych mieszaniną dasatynibu i kwercetyny powoduje spektakularną poprawę ich zdolności poznawczych, zarówno względem grupy kontrolnej, czyli grupy traktowanej rozpuszczalnikiem dla dasatynibu i kwercetyny, jak również względem własnych wyników przed podawaniem tej mieszaniny senolitycznej. Co ciekawe, nie obserwowaliśmy żadnych zmian w obrębie zdolności poznawczych u zwierząt traktowanych rozpuszczalnikiem, jak również u zwierząt młodych, niezależnie czy były traktowane rozpuszczalnikiem, czy mieszaniną senolityczną. To było dla nas takim mocnym sygnałem, że rzeczywiście ten efekt dasatynibu kwercetyny jest specyficzny tylko dla zwierząt starszych, co może być związane właśnie z budową komórek starych. Tych wyników behawioralnych mamy bardzo dużo, dlatego nie mam nawet czasu, żeby je po prostu wszystkie omówić. Dla tych, którzy byliby zainteresowani, zrozumieniem wszystkich parametrów, jakie uzyskaliśmy, zachęcam do zapoznania się z naszą pracą z czasopisma Aging z poprzedniego roku albo zadawania pytań po seminarium. Natomiast co ciekawe, to zmiany behawioralne, które obserwowaliśmy u zwierząt starszych po traktowaniu z tymi kwercetyną, również widzieliśmy w obrębie zmian w markerach stanu zapalnego, obwodowych markerach stanu zapalnego. I tak jak się spodziewaliśmy, między zwierzętami, między grupą zwierząt młodych i grupą zwierząt starszych obserwowaliśmy bardzo dużą różnicę poziomu stanu zapalnego. Tego się spodziewaliśmy. Natomiast traktowanie cysteiny kwercetyny młodych zwierząt nie wpływało na ich poziom stanu zapalnego. Z kolei u starszych zwierząt widzieliśmy znaczący spadek poziomu tych markerów SASP. Ponieważ zmiany behawioralne, czy w ogóle zachowanie jest odzwierciedleniem działania układu nerwowego, który de facto jest siecią neuronalną, czyli siecią połączonych ze sobą komórek nerwowych. Wydajność tych funkcji poznawczych jest ściśle związana z jakością i ilością połączeń między neuronami. I to szczególnie dotyczy struktury takiej jak hipokamp, która jest kluczowa dla procesu uczenia się i pamięci. Zdjęcie tej struktury widzą Państwo po lewej stronie. I tak jak ogólna architektura tej struktury z wiekiem, mówię o normalnym starzeniu, nie ulega drastycznym zmianom, to funkcjonalnie ta struktura zmienia się z wiekiem. Dotyczy to zarówno długotrwałego wzmocnienia synaptycznego, jak morfologii kolców dendrytycznych, czyli wypustek dendrytów, wypustek fragmentów komórek nerwowych, które tworzą synapsy. I wydaje się, że najbardziej narażone na starzenie, czy najbardziej wrażliwe na proces starzenia są najbardziej niedojrzałe połączenia nerwowe tworzone przez tak zwane cienkie kolce dendrytyczne. To prawdopodobnie przekłada się na zmniejszoną zdolność do kodowania nowych informacji w układzie nerwowym, ponieważ powstawanie nowych połączeń jest utrudnione. W związku z tym chcieliśmy sprawdzić, czy zmiany w obrębie plastyczności neuronalnej, które obserwuje się z wiekiem, zarówno u ludzi, jak i u zwierząt, są w jakiś sposób modyfikowane przez traktowanie indocytyną i kwercetyną i rzeczywiście zaobserwowaliśmy, że w strukturze CA1 hipokampa plastyczność neuronalna, czy ta morfologia kolców przesuwa się w stronę kolców mniej dojrzałych, czyli tych połączeń mniej dojrzałych. Co ciekawe, to dotyczyło jedynie drzewka apikalnego, a nie bazalnego. To znaczy drzewko apikalne i bazalne jest częścią tych samych komórek, jednak obserwuje się różnice zarówno w składzie białkowym, jak i jakby właściwościach biofizycznych tych drzewek dendrytycznych. Stąd możliwe, że D plus Q może zupełnie inaczej wpływać na różne typy drzewek dendrytycznych. Niestety, dlaczego akurat widzimy zmiany w drzewku apikalnym i bazalnym, pozostaje do odpowiedzi. Plastyczność neuronalna jest procesem bardzo dynamicznym i ściśle regulowanym przez proces ekspresji genów. W związku z tym chcieliśmy zobaczyć, czy takie zmiany, czy jeden z mechanizmów, który reguluje ekspresję genów, są zmiany epigenetyczne, czy modyfikacje epigenetyczne histonów. I tu zwróciliśmy naszą uwagę na modyfikację, trimetylację histonu H3 w pozycji 9, w pozycji 27 i lizyny 29 i lizyny 27, ponieważ liczne prace wskazują na zmiany w obrębie właśnie metylacji histonu H3 z wiekiem w tkance mózgowej. Z tym, że pomimo iż obie te modyfikacje posttranslacyjne czy modyfikacje epigenetyczne są <clears throat> związane z represją ekspresji genów, represją transkrypcji, to obserwuje się zmiany odwrotne w starzeniu, czyli wzrost metylacji histonu H3 w pozycji 9 i spadek metylacji, trimetylacji histonu H3 w pozycji 27. Po traktowaniu indocytyną kwercetyną zaobserwowaliśmy odwrócenie tych zmian w hipokampie. Co ciekawe, podobne zmiany zaobserwowano w grupie Cotmana, gdzie zahamowanie metylacji histonu H3 w pozycji 9, trimetylacji histonu H3 w pozycji 9 u starszych zwierząt powodowało podobne poprawę plastyczności, podobną do tej, jaką obserwowaliśmy my u zwierząt starych traktowanych dasatinibem i kwercytyną. To również dotyczyło tylko drzewka apikalnego, a nie bazalnego. Wreszcie na koniec chcieliśmy sprawdzić, czy te zmiany, które obserwujemy, są długotrwałe czy krótkotrwałe i tutaj rzeczywiście okazało się, że są długotrwałe. Na osobnej kohorcie zwierząt pokazaliśmy, że traktowanie kwercytyną poprawia zdolności poznawcze starszych zwierząt przynajmniej o 6 do 7 tygodni po zakończeniu podawania senolityków. Także podsumowując, w naszych badaniach wykazaliśmy, że poprawa zdolności poznawczych po traktowaniu zespołu kwercytyną koreluje z poprawą plastyczności neuronalnej, odwróceniem zmian epigenetycznych w obrębie hipokampa oraz obniżeniem obwodowego stanu zapalnego mierzonego za pomocą SASP-u w surowicy. Chciałbym na koniec bardzo podziękować wszystkim osobom zaangażowanym w ten projekt. Przede wszystkim profesor Sikorze, która zainicjowała i patronowała oraz była takim kluczowym elementem tych wszystkich badań, jak również wszystkim moim kolegom i koleżankom z pracowni molekularnych podstaw starzenia za ekspertyzę, za wsparcie i za wszystko właściwie. Chciałem również podziękować profesor Węsierskiej za ekspertyzę w zakresie badań behawioralnych i tak naprawdę zaprojektowanie tych badań oraz moim znajomym z pracowni, z pracowni biofizyki komórki, którzy również brali udział w zainicjowaniu tego projektu. Jeszcze raz bardzo dziękuję.